W obronie rozumu stanął Andrzej Wronka, prezes Stowarzyszenia Efata, podczas kolejnego spotkania w rozwadowskim klasztorze. Sobotnie spotkanie poświęcone było współczesnym zagrożeniom, magią, okultyzmem i sektami.
Andrzej Wronka w swojej działalności publicysty, prelegenta czy prezesa Stowarzyszenia Effata porusza różne aspekty życia duchowego. Staje w obronie wiary katolickiej jako tej, która chroni przed zagrożeniami ze strony sekt czy różnych ruchów i prądów religijnych. Żyjemy w niby nowoczesnym świecie technokracji, ale tak samo jak przed tysiącami lat człowiek szuka albo sam sobie wymyśla różne bożki. Zagrożenie sektami i okultyzmem rośnie wraz z aglomeracją. W większym środowisku jesteśmy bardziej anonimowi, dlatego łatwiej ulec nowym prądom.
Ja tu na dwie rzeczy zwracam uwagę. Przede wszystkim New Age. To nie jest grupa, to nie jest sekta, to nie jest jakaś sformalizowana struktura. Ona się rozpływa przez palce. New Age, czyli prąd, który mówi, że teraz nastaje nowa epoka, nowa era, era właśnie magii, okultyzmu, horoskopów, jogi, reinkarnacji i to wszystko będzie człowieka gdzieś rozwijało, łączyło z kosmosem. Taka globalistyczna, rozmyta papka. A z drugiej strony wyzwaniem z punktu widzenia Kościoła katolickiego, uważam, bardzo aktualnym, a niedocenianym są wszelkie ruchy zielonoświątkowo-wolnochrześcijańskie.
Problem najogólniej mówiąc sekt dotyczy ludzi w każdym wieku, niemniej jednak łatwiej wciągnąć tego młodego, poszukującego człowieka. Jak już prawda wyjdzie na jaw, zazwyczaj bywa za późno na pomoc i żadne prośby i groźby nie pomogą.
Trzeba obserwować zmiany w diecie, w słownictwie, w żargonie, w ubiorze, może w emblematach, które się na zeszytach pojawiają, albo na ubraniu dziecka, powiedzmy plan dnia, tryb dnia. Wiele rodziców nie zwraca uwagi, z kim dzwoni, z kim rozmawia. Po powrocie z ferii, po powrocie z wakacji, po powrocie z jakiegoś obozu, może są jakieś kontakty, czasem zmiany w diecie, wszelkie zmiany, trzeba zwracać uwagę. To znaczy, nie muszą to być oczywiście zmiany, które świadczą, że dziecko jest w sekcie czy w czymś destrukcyjnym. Mogą być to zmiany twórcze.
W Polsce trudno dziś zdiagnozować rzeczywistą liczbę sekt, to także zależy od samej definicji słowa. Niezależnie jednak od aspektów, które ją interesują, każda stanowi zagrożenie.
Możemy tu mówić, ja myślę, że nawet o tysiącach, nie setkach, a tysiącach. Dlaczego? Nieraz to jest 12-15 osób. Gdzieś na osiedlu, w pokoju się zbierają. Nazwali się jakąś tam cudownie Woda Życia, Boży Głos i tak dalej, i tak dalej. Nieraz to są setki osób. I takich grupek malutkich, bardzo nieformalnych może być bardzo dużo.
Ktoś to kontroluje?
Ja myślę, że były takie próby, gdzie w połowie lat 90. Bezpieczeństwo Biura Wewnętrznego rządowe opracowało raport o stanie bezpieczeństwa państwa i tam jeden z rozdziałów był poświęcony problemom sekt.
Nowa grupa, do której dołączy młody człowiek, staje się superstereotypem i nie sposób z nim dyskutować, bo ten odwołuje się do emocji. Potrzeba wtedy stopniowego naginania obrazu, by pokazać, że w ładnym opakowaniu nie ma spodziewanego cukierka.